Dzień dobry. Dość często słyszę pytanie od znajomych, których akurat goszczę w moim domu, czy biokominek potrafi grzać. Patrzą na to <laughs> ustrojstwo bez przewodu kominowego, nie widzą też sadzy, popiołu, osmaleń na ścianach, więc myślą, że to tylko ozdoba, atrapa, ściema. Właśnie przytrafił się odpowiedni dzień, by sprawdzić, czy biokominek nadaje się do awaryjnego ogrzania części domu i, przeczek- i przeczekania ciężkich chwil. Mamy szesnastego grudnia, za tydzień święta. Wczoraj potwornie wiało w porywach do stu kilometrów na godzinę. Efekt takiej pogody to połamane gałęzie drzew i powalone drzewa. Drzewo tak nieszczęśliwie powalone, że upadło na słup trakcyjny. Linia energetyczna została zerwana i od dwudziestej drugiej dnia wczorajszego nie mamy prądu. Temperatura na zewnątrz to około zero stopni Celsjusza, silny wiatr przyspiesza wychłodzenie budynku. O godzinie siódmej, czyli osiem godzin od awarii, osiem godzin bez prądu, temperatura w domu wynosiła około siedemnaście stopni Celsjusza. Wtedy nalałem jeden litr paliwa do biokominka i rozpaliłem go. Jak było widać za oknem, ekipa naprawcza zakładu energetycznego jest już na miejscu. Jest wymieniany słup i naprawiona linia energetyczna. Kominek jest ustawiony na około siedemdziesiąt procent otwarcia przegrody. A teraz sprawdzamy, jaką temperaturę mamy po trzech godzinach grzania, czyli koło godziny dziesiątej rano. Jeszcze rzut oka na pomieszczenie. Jest to pokój dzienny wraz z kuchnią. Pomieszczenie te zajmuje większą część parteru mojego domu. Kominek znajduje się w północno-zachodnim rogu pokoju. Termometr w południowo-zachodnim rogu pokoju. Odległość między nimi to blisko siedem metrów. Powierzchnia tego pomieszczenia to czterdzieści cztery przecinek osiem metra kwadratowego, a kubatura to sto dwanaście metrów sześciennych. Temperatura wzrosła w ciągu trzech godzin o ponad pięć stopni Celsjusza i wynosi obecnie dwadzieścia dwa i osiem dziesiątych stopnia Celsjusza. Zasunę jeszcze przegrodę, tak by otwarcie było na około pięćdziesiąt procent i temperatura nie będzie już rosnąć, tylko będzie się utrzymywać w zakresie dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza.
Paliwo wypaliło się koło godziny jedenastej, czyli jeden litr palił się cztery godziny. Ponownie napełniłem biokominek koło godziny dwunastej trzydzieści i rozpaliłem ogień. Utrzymywał się on przez następne cztery godziny. Naprawa sieci zakończyła się koło godziny szesnastej i od tej pory mieliśmy prąd, ruszył kocioł, pompy i ogrzewanie. W styczniu roku dwa tysiące dziesiątego mieliśmy srogą zimę, braki prądu były codziennością, linie zrywały się przy mrozie minus dwadzieścia pięć czy nawet minus dwadzieścia stopni. Były rejony kraju, gdzie prądu nie było przez miesiąc. U mnie najdłuższa przerwa wyniosła ponad dwie doby, blisko sześćdziesiąt godzin. Ogrzewaliśmy parter za pomocą tego biokominka. Mieszkaliśmy na parterze przez blisko właśnie te sześćdziesiąt godzin w komfortowej temperaturze dwadzieścia do dwudziestu jeden stopni Celsjusza. Tylko nad ranem temperatura spadała do osiemnastu stopni, bo kominek gasł koło północy i rozpalany był dopiero o szóstej rano. Jedno zalanie pojemnika paliło się przez ponad cztery godziny. Po dwóch godzinach od wypalenia kominek znów był napełniany i rozpalany. Spaliliśmy wtedy około osiem litrów paliwa. No i jakoś przeżyliśmy. Paliwo kosztowało wtedy około trzydzieści złotych za pięć litrów, czyli łączny koszt grzania wyniósł nas wtedy mniej więcej pięćdziesiąt złotych. Obecnie cena dobrego, podkreślam, dobrego paliwa to około pięćdziesiąt złotych za pięć litrów. Wkład kominkowy, taki konkretnie jaki mam w domu, to około dwieście siedemdziesiąt złotych. Obudowę kominka zrobiłem sam, materiały kosztowały mnie około dwieście złotych. No i to wszystko. Dziękuję za uwagę. Jeżeli komuś ten materiał okazał się pomocny, to bardzo się cieszę. Cześć.